Od czerwca do listopada trwał konkurs Fantastyczne Portrety zorganizowany w ramach projektu Haczyk – Gliwickie Spotkania Literackie, który został dofinansowany z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących ze środków z Funduszu Promocji Kultury. Na konkurs wpłynęło aż 140 prac z całej Polski. Prace oceniane były w dwóch kategoriach wiekowych. Jury, kierując się wymaganiami formalnymi oraz doceniając pomysłowość, samodzielność, estetykę wykonania i uwzględnienie tematu konkursu, wybrało zwycięzców. W kategorii wiekowej klasy 1-4 szkół podstawowych pierwsze miejsce zajął Paweł Kusiński ze Sławy. Drugie miejsce Lidia Grec, Gliwice. Miejsce trzecie Igor Janicz, Gliwice. Wyróżnienia w kategorii klas 1-4 otrzymują Sebastian Stępień, Szczawin Kościelny, Patrycja Albińska, Szczawin Kościelny, Julia Śniecińska, Sława, Anna Kozak, Gliwice, Zofia Adamowska, Gliwice, Katarzyna Korzeniecka, Gliwice. W kategorii wiekowej klas 5 do 8 pierwsze miejsce zajęła Maja Lewandowska z Wrocławia. Drugie miejsce Martyna Tokarek, Gliwice. Trzecie miejsce Karolina Grodzka, Gliwice.
Wyróżnienia w kategorii klas 5 do 8 otrzymują Iga Krówczyk, Gliwice, Natalia Roznowska, Chojnów, Adam Wiśniewski, Bądkowice, Weronika Węsek, Bydgoszcz, Roksana Dyszkiewicz, Szczawin Kościelny, Martyna Niedzielak, Gliwice. Gratulujemy zwycięzcom i dziękujemy uczestnikom za fantastyczne prace. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia wystawy pokonkursowej Fantastyczne Portrety Online, która będzie prezentowana na stronie internetowej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Gliwicach, na profilu facebookowym oraz w serwisie YouTube. Dziękujemy.